Cześć, witam wszystkich, z tej strony Łukasz, podcast Padlog. Zapraszam na unboxing gry Division 2, Tom Clancy The Division 2 na konsolę Xbox One. Edycja kolekcjonerska. Pudełko jest dosyć spore. To jest mniej więcej ten rozmiar, oczywiście to jest Ubisoft, no to rozmiar tak jak były pakowane. Oni mniej więcej mają ten sam rozmiar jak Watch Dogs, jak Assassin's Creed, kolekcjonerskie edycje, także tak to wygląda. Tutaj widzimy z tyłu właśnie zawartość. Także gra oczywiście przeżywa teraz swoją drugą młodość, dodatek, wiadomo, nowy dodatek w Nowym Jorku, dużo nowej zawartości i tak dalej, czyli samą grę to można naprawdę za grosze teraz kupić, bo ostatnio promocja też na PS Store czy na Xboxie. No ale ogólnie ta edycja kolekcjonerska tutaj w Wielkiej Brytanii teraz została dobra cena, bo to jest nowa edycja ze sklepu i kosztowała mnie dokładnie 25 funtów. Także wydaje mi się, że dobra cena ogólnie jak na edycję kolekcjonerską. Tutaj sobie przetniemy tylko te naklejki. To jest zawsze te edycje kolekcjonerskie od Ubisoftu są zawsze dobrej jakości, bo mam kilka właśnie z Assassin's Creed'a czy też z Watch Dogsów. Tutaj oczywiście ta kartonowa obwoluta to dajemy na bok. Samo pudełko to już jest, powiedzmy, element edycji kolekcjonerskiej. Widzimy logo, tak i tak dalej. Tutaj też widzimy Dark Zone, czyli jeden z trybów gry. Oczywiście to otwierane jest coś takiego, o, widzimy, otwierane, tutaj się trochę nie mieści to w kadrze, ale wysuwamy po prostu z góry w ten sposób. Jest to zapakowane i naprawdę pudełko, gruby karton, bardzo ładnie wykonane. Samo pudełko już można powiedzieć, że jest, tak jak powiedziałem, jakby elementem kolekcjonerki. No i tutaj widzimy właśnie, co się rzuca w oczy, to figurka. Ale na początek co jest tutaj, czyli tak naprawdę gra. Oczywiście w edycji na Xboxa One, tak. To jest standardowe wydanie, także tutaj jakby można sobie to otworzyć. Oczywiście, bo ja oczywiście gram w The Division na PlayStation 4, tam już mam cały progres, wylewelowaną postać i tak dalej, także nie będę już zaczynał oczywiście na Xboxie. Zobaczymy co sobie. No i tak wygląda po otwarciu. Oczywiście tu są jakieś jeszcze kody, DLC, reklamy i tak dalej, także sama płyta, także standard.
To sobie na razie damy na bok. Tu oczywiście następną rzeczą jest artbook. To już w tej edycji Waszyngton, którą też robiłem unboxing, to możecie sobie zobaczyć. Artbook właśnie z edycji The Division 2, z edycji Waszyngtona. Także jest całkiem, całkiem ok. Mapa, którą też osobiście już też posiadam. Mapa jest oczywiście tutaj rozkładana. Mamy cały Waszyngton i tak dalej. Także tu są reklamy też różnych właśnie produktów. Tak to wygląda i oczywiście mapa gry, a z drugiej strony jest plakat The Division, tak? No tutaj wybaczcie, ale właśnie mam za nisko trochę ustawiony ten telefon do nagrywania i po prostu jest to, czyli mapa, gra i teraz następną rzeczą są kody na różne skórki i tak dalej. To może udostępnimy na naszym blogu, bo to się nie przyda raczej. Następną rzeczą jest soundtrack na płycie, to na pewno się chwali. Muzyka jest naprawdę świetna w The Division, uwielbiam taką muzykę filmową. Także płyta. Ja przeważnie słucham tych soundtracków w samochodzie, także to tam te cyfrowe zgrywanie gdzieś tam na pendrive czy tak dalej, ale to oczywiście wiadomo, że trochę płyty już przemijają, ale dalej właśnie w samochodzie na jakąś podróż soundtracki z gier jak znalazł. Także tak to wygląda. Soundtrack na płycie, to jest na pewno zawsze się chwali. 21 utworów, także to jest ok. Coś tu jeszcze mamy? Nie, nie ma żadnych litografii. Tu sobie to sprawdzimy. Nie, nie, jest artbook, jest gra, jest mapa. Tak, mówiłem tutaj o artbook. Jest artbook, jest mapa, jest gra, jest soundtrack, jest pudełko. No i oczywiście to na razie może sobie odstawimy te rzeczy. I oczywiście najważniejszy element jest też tak zapakowany właśnie, żeby sobie postawić. Można powiedzieć, że najważniejszy element, czyli figurka. Dobrze, że ona nie jest poklejona tymi takimi taśmami, tak, czy tymi plastikami, czyli tak to wygląda. Figurka to jest tak naprawdę to jest kobieta. Tutaj mamy jakby tablicę Welcome to Washington DC. Także fajna taka, powiedzmy, mini diorama, że gdzieś ona stoi na jakiejś takiej zawalonej ulicy czy coś. Naprawdę jakościowo, plecak, tutaj widzimy broń, granaty, granatnik, tutaj pistolet w ręku, flara, Karabin, tutaj jakiś pewnie namiot czy coś takiego, broń przyboczna, to jest nawet wyjmowane. O, to jest coś ciekawego, malutki pistolecik. Widzimy, można sobie wyjąć z kabury i pewnie jej tu zamienić. Tak, chyba tak, z tą flarą, tak, można tak zrobić. Maska tutaj na twarzy, kamizelka, spodnie, naprawdę ta faktura tych ubrań, nakolanniki, buty, wszystko ładnie umalowane. Plastik, tutaj widzimy logo The Division, Ubisoft oczywiście, Massive Interactive, produkcja. Także fajnie, fajnie to wygląda, ja zawsze lubię, że to takie wyrwane z kontekstu, tak jak są figurki. Oczywiście to jest standard u Ubisoftu właśnie z Assassin's Creed'a, czy z Far Cry'a, z tych ich topowych serii. Także to się zawsze chwali na plus. No i to jest tak fajnie zrobione, że po prostu tu jak ona stoi, to tak widać, jakby ktoś ma miejsce, to może sobie właśnie w tym jakby pudełku to postawić tą figurkę i wtedy jest taki, powiedzmy, taka scenka, tak? No dobra, czyli podsumowując oczywiście gra The Division, artbook, figurka, mapa z plakatem, no i sama oczywiście, sama figurka, tak? Także to by było na tyle. To był unboxing gry The Division 2 Tom Clancy na konsolę Xbox One. My gramy oczywiście na PlayStation, już żeśmy o tej grze rozmawiali na Padlogu, no ale jak za taką cenę mówię, jak gdzieś w Polsce spotkacie powiedzmy te 100-120 zł, to naprawdę, naprawdę warto, bo tą grę można odsprzedać, wymienić, zawsze się coś odzyska, także tak naprawdę tutaj jak ja bym teraz coś jeszcze z tej gry się pozbył, bo mam ją już na PlayStation 4, także to mi wyjdzie jakieś powiedzmy, nie wiem, 16-17 funtów, także naprawdę, naprawdę warto. Gdzieś może w Polsce też są takie przeceny, bo gra jakby dosyć szybko staniała. Dobra, to by było na tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych unboxingach i zapraszam do słuchania naszego podcastu na Spotify, na apkach podcastowych, do zaglądania na naszego YouTube'a, Padlog Podcast, oczywiście inne unboxingi, dużo filmików i Padlog jako podcast na naszym blogu, na Spotify, tak jak już mówiłem, zapraszam do słuchania. To było na tyle, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.